Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie gorących pytań telewizji w Polsce kropka p l. Witam od razu moich gości, Aleksandra Jakubowska, bardzo cię serdecznie witam, i Marzena Nykiel.
Dzień dobry.
Witam cię, Marzeno, serdecznie.
Dzień dobry.
Drogie panie, to nie jest program satyryczny, czy to nasz piątkowy program bez spiny, ale mm, sytuacja bywa i śmieszna, i straszna. No więc Donald Tusk um, wczoraj na spotkaniu z mieszkańcami jednej z miejscowości podwarszawskich postanowił dużo opowiedzieć o wszystkich sprawach naraz. Ale dowiedzieliśmy się, że jest wielkim patriotą, który Polskę kocha i mają bardzo głęboko w sercu oczywiście. I posłuchajmy tego wyznania, no, patriotycznego wyznania Donalda Tuska.
Mówi pan o tym moim takim krótkim eseju w miesięczniku Znak, to jeszcze były mm, czasy cenzury Jaruzelskiego, ten tekst był dość mocno zresztą przez cenzurę pocięty. Ja pod tym tekstem podpisuję się dzisiaj obie, obiema rękoma. Gdyby pan ten tekst przeczytał do końca, to są dwie strony. Da pan radę. To wiedziałby pan, że to jest tekst napisany przez młodego wówczas człowieka, który od dziewiętnastego roku życia zaangażowany był za czasów komunizmu w demokratyczną opozycję, w podziemie Solidarności. Ja całe swoje życie poświęciłem Polsce.
Oczywiście była to odpowiedź, nie, nie chcieliśmy zbyt długo tego materiału eksploatować dzisiaj, ten materiał eksploatować. No tam człowiek z sali po prostu dostał mikrofon i powiedział kilka ostrych słów o Donaldzie Tusku. Powiedział, czy ten patriotyzm ma polegać na tym, że się po prostu Polskę zostawia i jedzie do lepszych apanaży. Jak to generalnie wygląda? Jak było z, tą, z tym patriotyzmem Donalda Tuska, to my dobrze pamiętamy, bo przecież pracowaliśmy i żyliśmy w czasach jego rządów. Aleksandro, a ciebie co, a jeśli cokolwiek zdziwiło w, podczas tej tyrady Donalda Tuska wczoraj?
No ja nie czuję się upoważniona do tego, żeby oceniać, czy ktoś jest patriotą, czy nie, bo nie mam <laughs> do tego żadnych, że tak powiem, upoważnień. Ale przypomniał mi się taki cytat z książki Kamienie na szaniec Aleksandra Kamińskiego, który mówi, że patriotyzm to nie jest, nie polega na tym, żeby się przekrzykiwać, kto bardziej Polskę kocha, ale żeby z zacisniętymi zębami, czasami pochylonym karkiem, ale podniesioną głową żyć w niej i nie uciekać.
Mhm.
No i chociażby już ten jeden fakt, który wskazuje na pewien Fragment życiorysu Donalda Tuska świadczyć może o tym, jak pojmuje patriotyzm Donald Tusk. Zostawił Polskę, mówił, że
Zapewniając wcześniej, że absolutnie nie wyjeżdża, szczytem jego marzeń być premierem R P.
tak, dokładnie, że to jest nic lepszego nie mogło go spotkać i tak dalej. I zostawił ją w sytuacji, kiedy właściwie już było wiadomo, że rządy Platformy Obywatelskiej w koalicji z przystawką pod tytułem P S L się kończą, że jest słaba sytuacja gospodarcza. I zostawił to w rękach Ewy Kopacz, co jest, już jest drugim minusem, który można mu w tym momencie...
Kryzys uchodźczy wtedy, prawda, migracyjny ogromny.
Dokładnie, dokładnie.
Afera podsłuchowa w Polsce.
I, i, no, i to świadczy o tym, jakim patriotą jest Donald Tusk. Ja już nie wspomnę o tym, co robił jako przewodniczący Rady Europejskiej, groźbach pod adresem Polski, która nie chciała przyjąć kwotowego kierowania imigrantów ekonomicznych.
Mhm. Mhm.
Notabene Ewa Kopacz nie z własnej na pewno inicjatywy wywaliła całe ustale, ustalenia Wyszehradu i, i, i powiedziała, że oczywiście, i rzecznik ówczesny rządu, pan Tomczyk chyba był wtedy, tak?
Mhm.
Mówił, że jesteśmy w stanie każdą przyjąć kwotę. No i potem te pogróżki, które wypowiadał w Parlamencie Europejskim, że tutaj on z, go, z, z bolącym sercem, ale uważa, że te decyzje, które mają karać Polskę i doprowadzić do tego, żeby została postawiona w stan artykułu siódmego, no z, z bolącym sercem, tak.
Tak. A jego europosłowie wzywają do nakładania sankcji kar na Polskę, bo...
No jest to taki patriotyzm, no po prostu.
Marzeno?
To ja pozwolę sobie jeszcze wrócić do wypowiedzi tego człowieka, który odważył się zadać bardzo mężnie pytanie Tuskowi o to, czy czuje się patriotą, skoro czy, czy, dla, czy w opinii Tuska patriotyzm to jest nie tylko opuszczenie kraju w chwili kryzysu, ale także walka o blokowanie Polsce funduszy, wyprzedawanie polskiego majątku, działanie na niekorzyść polskiej gospodarki, uzależnianie Polski od zachodnich wpływów.
Mhm. Mhm. Tak.
Tam padło bardzo wiele konkretnych zarzutów.
W tej w sumie krótkiej wypowiedzi, to taka syntetyczna była bardzo.
Co zrobił Donald Tusk? Wyśmiał tego człowieka.
No.
To znaczy powiedział mu, to akurat zacytowaliśmy, że ta jego wypowiedź felietonowa sprzed tych dwóch dekad, czy ile tam już minęło, to tylko dwie strony, da pan radę.
Mhm.
I to jest cała kwintesencja postawy Tuska.
Mhm.
Słowa, które nie mają kompletnie żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistości, ruganie wszystkich, którzy ośmielą się myśleć inaczej, brak argumentów, ośmieszanie elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, bo przypuszczam, że jako taka osoba została, został odebrany człowiek, który ośmielił się zadać mu niewygodne pytania.
Mhm. Wyznanie politycznym, wyznaniem politycznym nazwał Donald Tusk te słowa w sumie no bardzo prawdziwe, takie no też płynące z emocji.
A tymczasem człowiek stanął po stronie Polski, nie mówił nic o PiSie ani o niczym, po prostu zadał konkretne pytania, skonfrontował Donalda Tuska z jego własnymi działaniami.
Mhm. Tak. Mhm.
I spotkał się z atakiem nienawiści z jego strony. No, a chwilę potem Donald Tusk perorował o tym, jak to najważniejsza jest dla niego wolność i miłość. Na wolność słowa przestrzeni nie ma, a o miłości w ogóle trudno tutaj w ogóle mówić, bo nigdy chyba przy niej nie stał, jeśli chodzi o taką miłość społeczną.
Mhm. Och.
Nie ma ten człowiek za grosz tolerancji, chociaż bardzo wiele o niej mówi.
Mhm. Mhm.
No w ogóle cała ta, nie tylko wczorajsza, ale każda inna wypowiedź taka,
Ale ta wczorajsze spotkanie naprawdę wyprowadziło z równowagi wiele osób i to takich spokojnych <laughs> naprawdę, bo to, to już to był takie, taka no, synteza właściwie hipokryzji momentami, ale też takiej wściekłości miałem też wrażenie. Tam były okrągłe słowa, miłość, tak jak mówisz, ale niewiele w tym było konkretu.
znaczy fundamentalnej hipokryzji. Tam się pojawiło wszystko, co pojawia się zawsze i jedna główna teza, że jego najbardziej pozytywnym programem, jaki może dać Polsce, jest antypis. On to uważa za program pozytywny. Co więcej, no cały czas jest to granie emocjami. Donald Tusk doskonale potrafi generować negatywne emocje i zarządzać nimi na potrzeby własnej wygranej, wygranej własnej partii.
Mhm. Mhm. Tak.
To jest czysto manipulacyjne działanie, strasznie wyrafinowane, bo jednocześnie mówi, że to PiS dzieli Polaków, że to PiS próbuje podziały społeczne yy, budować.
Mhm. Ale budować. To posłuchajmy jeszcze jednego fragmentu, w którym jak w soczewce widać hipokryzję tego polityka. To jest właśnie o tym, jak nie pragnie zemsty i jak skończą jego przeciwnicy polityczni jednocześnie.
Co ja myślę o jakby podziale władz i sam w sobie nie jestem mściwym człowiekiem, mi naprawdę nie chodzi o odwet, i, ale niezależnie od moich poglądów na tę sprawę, oni tak sobie nagrabili, że jeśli tylko przywrócimy, a to jest zadanie numer jeden, niezależność wymiarowi sprawiedliwości, to ja nie mam żadnych wątpliwości, żadnych wątpliwości, że będziecie mieli naprawdę satysfakcję z tego, co zobaczycie po wyborach. I ci, którzy zrobili najwięcej zła, naprawdę będą siedzieć.
Naprawdę, to jest kilka zdań, Aleksandro. <laughs> Nie wiem, czy trzydzieści sekund trwa to nagranie. I tam jest właściwie wszystko i nic. Znaczy, jednocześnie jest tak, nie jestem mściwy żadnego odwetu, ale tak będziecie usatysfakcjonowani, mówi temu tłumowi.
Szkoda, Wojtku, że nie znalazłeś tego fragmentu podsłuchanej rozmowy Kalisza z Kwaśniewskim, kiedy o tej cesze charakteru pod tytułem Mściwość Donalda Tuska mówią dwaj panowie, których nie należy jednak podejrzewać o sympatię do Prawa i Spra- Sprawiedliwości.
Ha, jak mściwy, tak. To jest zdecydowanie.
Donald Tusk uwierzył w to, że wygrywa się wybory emocjami. E, Oczywiście wielu politologów mówi, że emocje to jest, są bardzo ważne i że tym się gra, ale to nie jest tak do końca, bo proszę zobaczyć, co się teraz dzieje w Stanach Zjednoczonych, prawda?
No, są bardzo ważne. Mhm.
Niby wydawało się, że te emocje związane z oskarżeniami Donalda Trumpa o tym, że wybory, wybory zostały sfałszowane, że pozbawiono go urzędu w nielegalny sposób, no jednak bardzo tą część społeczeństwa taką pobudzą. Okazuje się, że nie do końca i że ten Ta fala czerwona demokra- republikanów, która miała zalać Amerykę i pozwolić na odbicie Senatu i na zwycięstwo z Izby Reprezentantów, do końca tak nie działa. Więc jednak jakieś tam argumenty merytoryczne związane i z gospodarką, i z działaniami tej administracji Bidena w sprawie Ukrainy miały swoje znaczenie.
Mhm. Są potrzebne.
Tusk uwierzył w to, że emocje dadzą mu wygraną, a ponieważ ten szeroko rozumiany elektorat, który skupia się koło Platformy Obywatelskiej, to nie są tylko ci członkowie, którzy od dawna z nią są, ale to także są ci nowi, którzy zostali w jakikolwiek sposób w cudzysłowiu, w cudzysłowiu skrzywdzeni przez Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm. Mhm.
To są wszystko ci, którzy utracili te konfitury zbierane w trakcie rządów Prawa i Sprawiedliwości, te ci beneficjenci tych luk vatowskich i, i, i wielu innych interesów, które można było wtedy robić. I to jest też ten elektorat. Z drugiej strony te emocje, które Tusk usiłuje wzbudzić, opowiadając o tym, jak to, bo to tam na tym spotkaniu jeszcze było takie pytanie młodego człowieka, prawda, jak on sobie wyobraża, tam on mówi, jak to dzieci, mieszkania i tak dalej. No to jest też próba przyciągnięcia tego elektoratu młodzieżowego, który nie pamięta tych czasów rządów Donalda Tuska i to wszystko.
Który nie pamięta. Mhm. Chyba o to jest gra, mam takie wrażenie.
No, ale ja nie sądzę, żeby to był elektorat, który zaważy na wyniku wyborów.
Wystarczający. Mhm.
Ja myślę, że jednak oni w dużej mierze są tacy generalnie antypolityczni i nie bardzo do tych wyborów będą szli. Ale to jest, to Tusk buduje ten swój najtwardszy elektorat, który się kieruje nienawiścią. Nie wie, że ci ludzie nie...
Będziecie usatysfakcjonowani, mówi, prawda?
I dodał, będą siedzieć.
Tak, ale oni nie wiedzą, że nienawiść, niena, mnie to jest nieznane uczucie, ale nienawiść to jest coś, co zżera człowieka gorzej niż rak.
Mhm.
I nie można się żywić
Mm.
I po nim to trochę, po nim to trochę widać, bo ja, trochę rozmawialiśmy przed programem o, o tym, o tym nagraniu, o tym, o tym spotkaniu Tuska z wyborcami.
tylko nie, nienawiścią.
Ja mam jednak poczucie w tym wszystkim, mimo że przestrzegam przed bagatelizowaniem Donalda Tuska, uważam, że on, uważam, że on na tych emocjach do tego elektoratu gra bardzo sprawnie, ale jest w tym jakaś wściekłość, jakaś taka chyba frustracja, Marzeno, mam wrażenie, bo on dalej nie jest tym szefem wszystkich szefów na opozycji, dalej nie ma tej jednej listy i chyba już nie będzie, przynajmniej na razie tak, tak to wygląda. Może w tym to, może to też o to chodzi.
A cały czas do tej jednej listy zachęca i mówi, że jego aspiracją, jego celem jest zbudowanie jedności na opozycji.
No tak. Mhm.
Wczoraj też o tym dużo mówił. Ta frustracja jest, ona narasta. Ja przyznam szczerze, że nie pamiętam Donalda Tuska niesfrustrowanego. Cały czas widzę człowieka spiętego, zacietrzewionego, takiego pełnego zawiści wręcz.
Mhm. Zaciśniesz, zaciśnięte pięści, tak. Mhm.
I warto zwrócić jeszcze uwagę na coś, co się bardzo silnie tutaj pojawia. To jest takie uderzenie do elektoratu lewicowego, ale nie tylko, do takiej katolewicy, bo on cały czas mówi, jestem człowiekiem wierzącym, jestem katolikiem, wychowałem się w rodzinie katolickiej, snuję jakieś opowieści, nie wiadomo, bez pokrycia też, bo przecież wiemy, kiedy wziął się sam ślub kościelny, kiedy wymagała tego postawa wyborcza, przedwyborcza.
Mhm. Mhm. Tak. Nie traćcie wiary, dzisiaj mówił, wczoraj mówił, tak. Mhm. Tak. Katolik raczej <laughs> tak, wyborczo, tak.
Więc cały czas mówi, ja jako katolik, ale i co jako katolik uważa, że to kobiety powinny decydować o tym, o aborcji na życzenie, a nie arcybiskup, cytuję, arcybiskup Jędraszewski, ojciec Rydzyk i prezes Kaczyński.
Mhm. Mhm. Który nie ma z tym naprawdę nic wspólnego, tak. Mhm.
On jest katolikiem, ale domaga się wolności, bo mówimy tutaj o kwestiach czysto prawnych, więc dla niego no, zabijanie dzieci nienarodzonych powinno być prawem absolutnym.
Mhm. No, o tej wolności słowa też pamiętamy, jak w redakcji Wprostu wyrywano Majewskiemu i, i Sylwkowi komputer, prawda?
Tak, a jednocześnie idzie też skrajnym takim lewicowym przekazem, gdy mówi o Kościele.
Mhm.
Padło pytanie, co będzie z finansowaniem Kościoła.
Mhm.
On powiedział, że gdy Platforma przyjdzie do władzy, Kościół zostanie odspawany od funduszy publicznych. Mieliśmy kiedyś piłowanie katolików, taką zapowiedź.
No.
On mówi, że Kościół będzie odspawany.
Odkuwanie, odkuwanie prezes Przyłębskiej ze stanowiska, odkuwanie, spawanie.
Więc każda ta wypowiedź, czy to dotyczy polityki, czy to dotyczy Kościoła, czy innych przestrzeni, jest osnuta, czy tam w ogóle utopiona w takiej mowie nienawiści.
Mhm. Mhm.
Tam cały czas ten język jest przemocowy.
Mhm.
Chociaż mówi o tym, że to oni idą z tą jasnością, światłością pokoju do narodu, który teraz jest pogrążony w jakimś totalitaryzmie.
Tak, tak, tak. Mhm. Ciemnym, w ciemnych wiekach.
Tak.
Jeżeli mamy zdanie zbudowane z łącznikiem ale, to wszystko, co jest przed ale, jest zaprzeczone <laughs> przez,
Jest nieważne. <laughs>
I,
przez to, co jest po ale.
Tak.
No jest ta frustracja, no bo proszę zobaczyć, no ona się właściwie zaczyna od tego momentu, kiedy przegrał wybory prezydenckie i to jest, i to jest ten moment, prawda?
i większego sensu nie ma. Mhm.
On tego nigdy nie przebolał, nigdy nie mógł zrozumieć, jak on, młody, światły, wykształcony, przegrał te wybory i, i naród nie docenił jego wielkości. A potem też no, w tej Unii Europejskiej, no przypomnijmy sobie scenę, kiedy, kiedy Juncker mówi, że tutaj dwóch prezydentów, o jednego za dużo, prawda? Kiedy Donald Trump przyjechał,
To, to,
Tak.
czy podawanie marynarki. Więc on był w tej Unii też trochę traktowany, no w taki sposób, powiedziałabym, pernoga i to też musiało od, odbić się na nim.
mhm.
Nie miał żadnych sukcesów. No Brexit jest totalną klęską i nie, nie, nie tylko całej Unii, ale także osobistą klęską Donalda Tuska, znienawidzonego na Wyspach za to.
No i wiele innych. I nie możemy już tego rozwinąć. To prawda, nie znoszą go. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy. Marzena Nykiel była moim gościem i Aleksandra Jakubowska.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz. Drodzy Państwo, kończymy tę część, ale za moment kolejne gorące pytania telewizji w Polsce kropka p l, na której już w tym momencie Państwa bardzo serdecznie zapraszam, żegnając się jednocześnie z Państwem. Dziękuję.